Niewyobrażalny dramat w szpitalu na Madalińskiego w Warszawie. Matka w ciąży dostała prawdopodobnie gaz usypiający zamiast tlenu i nie przeżyła tej pomyłki. Czy ktoś za to odpowie? Bądźcie pewni, że nikt za to nie odpowie, bo samorządy lekarskie karzą za nienoszenie maseczek, za brak szprycunku, ale nie za tego typu rzeczy. Matka z dzieckiem zginęła. Stawiam duże pieniądze, że nikt nie poniesie odpowiedzialności.
Trump wypisał Amerykę z 66 organizacji międzynarodowych, w tym z IPCC i Komisji Weneckiej. A kiedy Polska wypisze się z tych wszystkich bezsensownych, marnotrawnych organizacji? Przecież trzeba to zrobić natychmiast.
Skrzywdzona kobieta na komisariacie w Piasecznie. Zagazowana matka w ciąży w szpitalu na Madalińskiego. A feminy? Feminy milczą. Kotulo, dlaczego nie krzyczysz nie bać policji, nie bać Tuska? Przecież dawniej byście krzyczały. Co się stało?
Trzaskowski to wstyd dla Warszawy i Polski. Z takim hasłem Polacy będą protestować przed warszawskim ratuszem 17 stycznia przeciwko strategii Warszawa 2040. Propaganda proszczepienna, wpuszczenie migrantów, zapowiedź cenzury, dyskryminacja kierowców. Gotowy plan na dewastację Warszawy, na który Polacy się nie godzą.
Dzień bez ataku na Brauna to dzień stracony. Kto tym razem zaatakował Grzegorza Brauna? Przyszła koza do woza, rabin Schudrich. I cóż ten rabin ogłosił? Ni mniej, ni więcej niż to, że Grzegorz Braun jest, uwaga, antypolski. Czy może być większa chucpa niż oskarżanie przez rabina Schudricha Grzegorza Brauna o antypolonizm? Oczywiście, że może być większa, bo oni są naprawdę w tym dobrzy i wymyślą jeszcze dużo, dużo lepsze chucpy. Brońmy Brauna.
Nawrocki uwalił cenzurę Tuskowi. I bardzo dobrze zrobił. Generalnie prezydent za mało wetuje. Przecież wszystkie ustawy koalicji rządzącej nadają się do śmietnika.
Niezła beka z tych feminatywów w tytułach książki. Ale zobaczcie sami. Alibaba obraża to kobiety. Powinna być Ali osoba I oczywiście 40 osób z doświadczeniem w rozbojach. Albo 40 osób rozbójniczych. Ale co z weselem Wyspiańskiego i nie tylko? Prosta sprawa. Rejestracja notarialna statusu osoby najbliższej. Taki będzie tytuł. I klasyk Mickiewicza. Pan Tadeusz to obraża kobiety. Ono Tadeuszcze.
Więcej, więcej tego dwutlenku węgla. Dziś na Marymoncie minus 9, jutro minus 15, a pojutrze co? Minus 20? Gdzie to globalne ocieplenie? To wszystko wina lewackich absurdów w postaci butelkomatów, przytwierdzonych nakrętek do butelek i wysokich podatków, przez których Polaków nie stać na ogrzewanie zimą. Palmy wszystkim oprócz kaloszy.
Pamiętacie jeszcze tego pentaka Szymka Hołownię? Nie wszyscy go pamiętają, a on ciągle w Sejmie. I czym się chwalił w kampanii wyborczej? Tym, że on wie. Że on wie jak. Ale tą wiedzą nie podzielił się ze swoimi ministrami, ministerkami, ministroma, sekretarkami stanu, czy jak ich tam teraz się nazywa. Zresztą zobaczcie sami.
Będzie zmniejszenie o połowę ilości reklam w mediach publicznych.
I wiemy, jak to robić.
Ograniczymy liczbę reklam, a także wprowadzimy ich całkowity zakaz na portalach i platformach streamingowych publicznych nadawców.
My wiemy jak.
To kolejna wasza obietnica sprzed wyborów. Obietnica Polski 2050. Czy takie rozwiązanie będzie zapisane w ustawie medialnej?
Nie, nie będzie takiego rozwiązania zapisanego w ustawie medialnej.
To może gdzie indziej?
W ustawie medialnej nie.
A czy w innym akcie...
A w jaki sposób, panie redaktorze, chciałby pan to regulować?
Patrzę na działania rządzących dziś Polską, coraz wyraźniej widzę, że oni nie wiedzą jak. I chyba nawet nie chcą wiedzieć.
Polska 2050 wprowadziła osoby nieobciążone umysłem do rządu. Szymek się z tego już wymiksował, a te osoby ciągle w tym rządzie trwają. Nie wstydzicie się tego?
Młodzi Polacy nie mogą znaleźć pracy. Według danych z Grodzkiego Urzędu Pracy w Krakowie bezrobocie wśród osób do 30 roku życia wzrosło w ciągu roku aż o 37,7%. Według danych Eurostatu roczny wzrost bezrobocia wśród osób do 25 roku życia w 2025 roku w Polsce jest najwyższy w całej Unii Europejskiej. O! W takich sprawach na Tuska zawsze można liczyć.